I lose my breath whenever I see you. You stole my heart.
Siema.
Siemanko! Jesteśmy na Barbados.
No a Barbados nie te Barbados, wiecie Barbados, tylko po prostu pole namiotowe. Pokażemy wam tutaj, jak to wszystko wygląda. Postanowiliśmy w końcu ruszyć tyłki. Eee, no i trzeba nagrywać na kanał, no bo nie żyje kanał, nie?
Dokładnie. I wiecie co, kurczę? Miała być ładna pogoda,
Znaczy pogoda jest ładna, tylko dosyć, dosyć mocno wieje wiatr.
ale już wieje.
Mam nadzieję, że nic nam nie przywieje, że eee, miejscówka ta jest e, niedaleko Pasymia.
Już się boję, że będzie padać znowu.
Eee, przejdziemy tu nagry...
W, war- w Warchałach.
Warchały, no. Yy, przejdziemy i nad samym jeziorkiem. Wszystko wam tu nagramy, opowiemy, pokażemy, yy, jak to wygląda. Kadr mi uciekł <laughs> na chwilę.
Fajn... To nie jest <laughs> fajna miejscówka jak na końcu świata trochę, wiesz.
Yy, tak, przed chwilą oglądaliśmy tu sanitariaty, wszystko. Powiem wam, że właściciel się postarał i naprawdę wszystko jest nowiutkie, fajne jest pralnia.
Tak.
Yy, no wszystko wam, prysznice, tak, wszystko wam pokażemy.
Prysznice, no fajnie, naprawdę fajnie.
Dostęp do prądu, nie ma problemu, nie? Za dobę zapłaciliśmy, za jedną dobę. Samochód, namiot, dostęp do prądu, yy, dwie osoby, yy, czterdzieści pięć złotych.
I dwie osoby, tak? Za dwie osoby?
No to...
Bo Borysa nie ma dzisiaj z nami, Borys postanowił zostać w domu.
No niestety, jedna trzecia podróżników została w domu, yy, będzie u dziadków kimał.
Tak. <laughs>
Eee, co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, e, taczka, taczka drewna na ognisko kosztuje dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych.
No, no więc no co to, co to za pieniążki, nie? A naprawdę wygląda to super.
Nie, no świetnie. Zaraz rozkładamy namiot.
Jest jakiś... Tak, zaraz rozłożymy namiot i pokażemy wam też, fajne są tutaj, tam widać jakiś plac zabaw, jakieś fajne, fajne atrakcje.
A to zaraz przyjedziemy.
Wszystko, wszystko wam pokażemy, jak to wygląda. E, także oglądajcie, subskrybujcie, dzwonki, łapki, e, komentarze. Czekamy na was na naszym kanale. Musicie, musicie z nami być.
Tak.
Siemano.
<laughs>
You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile, what is it that you do? My life was great Till you added colors. Like the moon is the snow, we don't care about the
Tak jak mówiliśmy, zobaczcie, taczka drewna kosztuje dwadzieścia złotych. Idziemy dalej, przechodzimy do pryszniców. E, wszystko nowiutkie, odmalowane, pachnące świeżością. Standardzik naprawdę bardzo fajny. Idziemy, zobaczymy, nie? Jak to wygląda.
Aha. Czekaj, tu musimy troszeczkę...
E, dosyć ciemno, ale może ja wezmę latareczkę.
Zaraz to roz... Nie, spoko, rozjaśnimy tutaj zaraz i...
Widać? Zobaczcie, kurczę, normalnie jest naprawdę kla- klasa, nie?
O.
Kafeleczki nowe.
Kurczę, jak nie na kempingu, nie?
No, naprawdę, super, super, super zrobione. Tu jest pralnia, pralnia, pralnia chyba jeszcze, o, teraz się światło włączyło, widzisz?
Na razie pralnia jeszcze jest w trakcie y, budowy, można powiedzieć, tak? I...
Tak, ale no już no kiedy od Bożego Ciała właściciel nam powiedział, że ruszają i że, że git, więc widzicie dwie praleczki, wszystko jest, pokaż, na wrzutnik, nie?
Tak. Wszystko będzie zrobione na tip-top, także... Na wrzutnik tutaj macie ciach, wrzucacie i sobie pierzecie.
I pierzecie, no.
No to coś wybierzemy. Ostro wieje, ostro, ostro. <laughs> Słuchajcie, chyba zwieje nam ten namiot i to jest jego ostatnia na... przygoda z nami.
Ostatnia, ostatnia noc namiotu, ponieważ już y, się tak z, z, wyeksploatował, zużył, że y, puszczają niektóre te plastikowe oczka, w które się wkłada te, wiecie, tyczki.
Tak. Połamało nam się to jedna tamta część taka.
Połamało się wszystko, więc y, musimy kupić nowy namiot.
Zobaczcie, jak to się wygina. No po prostu będzie...
No.
Ja mam nadzieję, że jak jutro wstaniemy, że nie będziemy złożeni, wiecie.
Namiot będzie nad nami jeszcze, tak, że nie złożymy się z namiotem razem.
Trochę mi się brechtać chce, bo przypomina mi się jedna przygoda z Tumian kiedyś, jak nasz kolega spał w takiej jedynce, bez tropiku w ogóle.
Bez tropiku i deszcz padał, to miał...
Joła, pozdrawiamy, to był, to był śmieszny czas.
Miał... Miał basen w środku, jak się obudził. O Jezu, jak...
Tak. O kurde, patrzcie, patrzcie na to. No jest takie wietrzysko. No nic, no najwyżej się obudzimy złożeni po prostu, no.
A nam jak coś w samochodzie będziemy spać. To...
No właśnie, też. Mamy, mamy materac, więc w samochodzie też można się przespać, nie?
Czemu tego nie...
Jak myślicie, uda mu się, czy się nie uda? <laughs>
Kurwa. Tak po...
To był pomysł Łukaszka. Mówiłam, żeby napompować w środku. Tak.
<laughs>
Dobra, nie nagrywaj tego.
Jasne. Udało się, udało.
Udało się. Trochę trzeba było przecież powietrza spuścić i dopompujemy w środku i git, nie?
I weszło.
Tak.
Ale serio, to już niestety ostatni raz tego namiotu.
No nie, no już on się nie nadaje.
Nie wiem, ile go mamy, z pięć lat?
Długo, no.
Już wiecie, to się przeciera, połamały się te części i naprawdę czas kupić nowy.
Tyczki też połamane, jedna jest od innego namiotu w ogóle.
No.
Nie takiej długości jak trzeba, no.
Ostry składak.
Zobaczcie, zakupiliśmy sobie taką mini kuchnię, fajny zestaw naprawdę, firmy Miltec. Kosztuje sto dziesięć złotych, takie coś. Na Allegro kupiliśmy. I tak, macie w zestawie dwie patelnie, czajniczek, taki na...
No czajnik jest fajny, już pokazywałam właśnie go wcześniej.
No, czajniczek fajny na... Starcza na dwie herbaty swobodnie, ma taki do parzenia, nie?
Mhm.
Do środka się wrzuca, można kawkę albo herbatkę, ciach, przykrycie. Są tutaj też
Dwie miski.
dwie, dwa garnki tak naprawdę, dwa garnki.
Aha.
Mogą służyć jako miski oczywiście. Odsuń się, o. Tak. No i macie taką ala kuchenkę, czyli tak, robi się to w ten sposób, odwraca, tu ma dziurki, żeby był przepływ powietrza. No i tutaj można gotować na tym, to jest yy, palnik alkoholowy. Tu się wlewa jakiś denaturat czy coś, podpala. Stawia się to tak, na to się stawia tą miseczkę. To są nóżeczki. No i co? I wstawiasz ten i sobie gotujesz. Naprawdę powiem wam,
Fajnie, fajny, fajny, lekki, nie? Fa- mało miejsca zajmuje.
tak, no to waży, nie wiem ile to waży, dokładnie tak, ale mówię, no to jest niewielkie. Rączka, rączkę się tutaj tak instaluje. Nie, od dołu. Od dołu instalujecie rączkę. Ciach, i macie patelenkę.
Mhm.
Elegancka sprawa.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you...
A wiecie, co ja sobie wzięłam na biwak?
Galaret.
Galaretę! Jezu, kocham galaretę i do tego jeszcze dużo octu, nie, Luki?
Tak.
<laughs> Masakra. Ale seta też jest do tego, także nie przejmujcie się. <laughs> Później, później będzie połączone to wszystko. A Łukaszek co gotuje.
Zasłoniłem się tu namiotem, bo tak wieje, że kuchenka nie daje rady, zwiewa płomień.
No, wieje, wieje, naprawdę. Dodamy jeszcze do tego pomidorki z puszki.
Tak.
A na koniec jeszcze mamy tu cukinię tutaj.
Tak. Cukinkę.
Na pewno przyostrzymy to teraz.
W tym roku posadziliśmy też e, swoje na działce, ale nie wiem, czy tam coś tam wyrośnie. Może coś wyrośnie, nie, Luki?
Musi, co nie wyrośnie. Nie ma wyjścia, bo inaczej porozmawiamy wtedy. No dobra.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. You set my world.
Z tyłu, jak widzicie, wojskowy pomost P P sześćdziesiąt cztery. E, rozmawiałem przed chwilą z właścicielem, to właśnie z tego będzie tutaj molo. Na zimę to ściąga. Wyporność jednego takiego e, pomostu to jest e, ile?
trzydzieści.
trzydzieści ton. Czołg może na tym stanąć i stawia się je normalnie nie wzdłuż, tylko w poprzek i łączy tymi, no tam są te uchwyty, tak? I się je łączy. E, wojsko używało właśnie do przeprawiania przez rzekę czołgami, żeby przejechać, jak nie było w pobliżu mostu. Taka fajna akcja to będzie. Jestem ciekaw, mam nadzieję, że przyjedziemy i nagramy już, jak będzie na wodzie, nie? Jak będzie zwodowany. E, ruszamy do sklepu.
Tylko uważaj pod nogi.
Ruszamy do sklepu. E, I tak. E, jadąc tutaj, co źle trzymam, tak?
No patrz <laughs> właśnie, gdzie trzyma.
E, jadąc, e, jadąc tutaj, wjeżdżając na pole namiotowe Barbados, przejeżdża się obok, mija się taki kemping, jak to się Binduga, ale tutaj już jest dużo więcej.
Pola Binduga. Jakieś swojskie klimaty czuję tutaj.
O, czuć, czuć ten, jak to się nazywa, obornik. <laughs> Tam z tyłu, tak jak widzicie, o, tam gdzieś już jest dosyć sporo, powiem wam, kamperów, no nie? Także ludzie się wirusa nie boją chyba tak do końca. E, co, pogadaliśmy z właścicielem. Właściciel bardzo człowiek taki pomocny i wszystko chętnie, tak, chętnie wyjaśnia.
Taki swojski.
Teraz pewnie ma, pewnie ma dużo więcej czasu na to, bo Eee, jak będzie tam miał obłożenie pełne, no to, to wiadomo.
Uważaj. No to wiadomo, nie?
No ale teraz nam dużo rzeczy tam wyjaśnił. Powiedział, mówi, że ma monitoring. Eee, no okolica jest przepiękna, nie? W sumie.
Super tutaj jest.
Zobaczcie tutaj, jak ludzie sobie nad całym jeziorem sobie porozbiwa- porozbijali.
O, a tu pokaż Barbados właśnie, sto pięćdziesiąt metrów.
O, tu jest Barbados, tak. Barbados. My idziemy do sklepu. Zrobiliśmy sobie drineczki w takich kubkach. Monia kupiła ostatnio je w Kiku chyba, tak?
Tak, no.
Ale przeci-
Ale coś, kurde, słabe są. Nie, bo trzęsiesz teraz, dlatego tak się dzieje.
przeciekają, no. No ale no to...
O Boże, patrz, jaki piękny border collie. O matko.
O, no border ładny. O, dwa!
Chodź. O Boże, chodź, je pogłaszczemy, chodź.
Nie, no Monia, nie możemy ludziom wchodzić.
Możemy, chodź, idziemy tam, no chodź.
Nie, nie, kochanie, nie.
A, idziemy, tak?
Tak? Zobaczcie, jaki klimacik jest. No jest pięknie, jaka dróżka. O, Monia, Monia tańcuje. <laughs> No.
Nie, no klimat jest, słuchajcie, można się tu wyluzować, w ogóle totalny luz.
Ale zobaczcie, zobaczcie, nie, bo nie wiem, czy będzie widać. Trochę jest tam jasno, ale wiatrzycho jest niezłe, nie?
Nie, no mam nadzieję, że nie przywieje tego, kurde, deszczu. Nie? Yo. <laughs>
<laughs> Tego deszczu, nie? No, so...
Hot sixteen Challenge.
Tak. Walczymy z ostrym cieniem mgły.
Tak. Co to tak?
To, to ten kubek, ten świerka tutaj. O, zobacz, kolejna Warszawka nadjeżdża.
Ca- sama Warszawka tu przyjeżdża.
Sama Warszawka, tak. Się rozstawiają ludzie z namiotami, kicior, nie? No, tak jak wcześniej mówiliśmy na filmie, na pewno czas zainwestować w nowy namiot.
O, to na pewno. A te, a jeszcze chciałam powiedzieć, te pieski, co były, to nie były border collie, tylko e, owczarki australijskie.
Czyli... No, ale kurde, no piękne psy.
No piękne, takie cudowne wariaty.
A jakie wariaty, <laughs> jakie wariaty, to szok, nie?
Cudne.
Idziemy, idziemy. A, fajnie.
Następna Warszawka.
Oby, no, oby, oby nic nie spadło. Oby właśnie pensjonat u Kulasa, pole biwakowe. Czekajcie. O, zobaczcie. Pole biwakowe. Tu jest drugie pole namiotowe. Binduga, ale to jest też kierunek. Binduga jest zaraz obok właśnie Barbados. Dobra, lecimy. Musimy zlokalizować sklep teraz.
Dotarliśmy do sklepu, nie było tak daleko wcale, jak myśleliśmy. Wszy- tu kupisz wszystko, po prostu, wiecie.
Tak, no. Jest, jest, jest co kupić, nie?
No jest co kupić.
Mówią, mówią, że pytam, no to już żyjecie? No a pani mówi, że my tu cały czas żyjemy, no.
No.
Także słuchajcie, no, trzeba zachować odstęp oczywiście, tak jak my.
Tak.
<laughs> No i co? Idziemy dalej sobie. Kupiliśmy zestaw podróżniczy taki.
Kubeczki, wiecie, tam drineczek i...
Tak, i wracamy sobie powoli do namiotu. Rozpalimy ognicho. Trochę się zaniepokoiliśmy, bo zaczęło padać, no.
I trochę zaczęło kropić. Ale nie, będzie dobrze, będzie dobrze, musi być.
Ale to tam. No.
Trzymajcie kciuki za nasz wieczór.
Siemano.
<laughs>
I lose my breath whenever.
I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Będzie?
My life was great till you added colors.
Słuchajcie, będziemy pró- próbować rozpalić ognisko, chociaż...
Jak próbować?
Like the moon needs the
Rozpalimy ognisko.
No, ale zaczyna kropić.
sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay.
Witajcie w dniu kolejnym. Wiatr dalej hula ostro. Ja będę robiła właśnie śniadanko. Zrobię herbatkę i jakieś tu parówki kupiliśmy, wiecie, fasolkę mamy. I zaraz coś ogarniemy. Łukasz jeszcze <laughs> kima tam w namiocie, tylko nogi wystają. Chyba nie czuje się dzisiaj zbyt dobrze. No, a zaraz go postawimy na nogi. Łukasz!
No, no spada, nie nagrywaj.
<laughs>
Fasoleczka jest przepyszna. Zazwyczaj jemy fasolkę Heinza, taką kupujecie po pięć złotych w, w puszkach, takie zielone puszki i naprawdę jest mega ta fasolka.
W puszkach. No.
A tym razem przywiozłem jeszcze fasolkę, wam powiem, z Belgii, od mamy.
Belgii.
O, carrefourowską, też jest spoko.
No ty, mega dobra i nawet nie wiem, czy nie lepsze od tego Heinza.
Śniadanko już gotowe. Kefireczki, kurde, paróweczki, pomidorki. Elegancko. I co? Zagrzała się już, czy nie?
No już prawie.
Ale te ptaki, powiem wam, fajnie jak się siedzi ten, ale nad ranem się drą, kurde, spać.
<laughs> Bo nad ranem dawały. I, I skakały te, wiesz, tego co wczoraj widzieliśmy, nie?
No.
Cały czas przy, przeskakiwały, słyszałam jak ten.
Trzeba polukać, co to za ptak jest w necie. Kupiliśmy taczkę drewna i jeszcze zostało. Więc jak przyjedziecie i deszcz padał w nocy, deszcz padał w nocy i zgasło, widzicie, no. Aż tak dawał. Ale namiot, mimo że stary, to membrana dała radę i nie przeciekło. Więc
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors.
Like the moon needs the sun, we don't care about the others.
Nie się dzwonimy, bo my się zbieramy.
No i nasz namiot idzie już do kosza, nie?
Tak.
Wyrzucamy go, bo... No bo już się cały porwał. Jeszcze teraz na koniec tyczki się połamały, nie?
Tak, już wysłużony, nie wiem ile on tam ma lat, ale już.
Mi się wydaje, że z pięć, sześć może mieć, nie?
No, na pewno, na pewno.
No my się pakujemy już tutaj i ten, i zmykamy. Chociaż tak fajnie się zrobiło, słoneczko, nie? Wyszło.
Ale jeszcze pójdziemy na jakiś spacer czy coś.
Ekstra jest, ale wiatr, patrzcie, dalej. Mocny. Na rowerem mi pokazał, jak tu jedziemy, Luki.
Nadejszła wiekopomna chwila, kiedy trzeba wracać do domu.
Niestety.
Ale przyjedziemy jeszcze tutaj kiedyś pewnie.
Ty, którędy jedziemy teraz? Bo poczekaj, to jest przez...
No tak, na razie tutaj to nie mamy wyboru za wielkiego. Musimy jechać tam i przez Warchały tu. Tak jak szliśmy wczoraj na razie, no.
No wiem, wiem, dobra.
Kieruj się na północ. O, na północ jedziemy, wiesz już gdzie?
Wiem.
No to dobrze. Tu, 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 tu. O!
O, coś tam lata.
I nie jest to wiewiórka. Ło! Linka, po, co po dziurach jeździsz do cholerki?
Sorry. Kurde, będzie tam latać teraz.
Wow! Żegnamy się z Barbados. Jak na pierwszy raz zapoznanie oceniamy dobrze, bardzo dobrze.
Tak.
Także trzeba jechać na chatkę, jutro do robotki. No jak takie życie, no co?
O, nocnik ktoś zostawił na środku.
O, proszę. Nocniczek.
Dobra. Już chyba.
Tak?